Cześć, witajcie. Właśnie odebrałem kolejną przesyłkę z Militarii. Zaraz Wam pokażę, co jest w środku. A w środku jest pokrowiec na wiatrówkę z kieszeniami, gdzie można włożyć ewentualnie jakąś lunetę. Zobaczę jeszcze, tu jest zamek. W pokrowcu mamy takie wyłożenie gąbką, dzięki czemu wiatrówka, która będzie tutaj w przyszłości, nie będzie miał, nie będzie ryzyka, że będą na niej jakieś uszkodzenia mechaniczne czy rysy.